No, święta, święta i po świętach. Nie, Igorku? I teraz nagrywamy vloga kolejnego. Jest, co jest? Może to nawet ostatni vlog w tym roku, nie wiadomo.
Przynajmniej będę sylwester.
Czy będzie czas? Sylwester będzie przynajmniej? No, sylwester będzie, nie? Długo już. Za 4 dni, nie? Jeszcze macie tyle wolnego.
Czemu wy nie wyjeżdżacie?
Dobrze. Słuchajcie, bo już tyle co po świętach żeśmy pojechali do Biedronki, Ewa już wyczaiła promocję. Zaraz wam pokażę jaką. No.
Damy tytuł temu filmu Święta, święta i po świętach.
No, możemy dać. Słuchajcie, no tak jak już powiedziałem wcześniej, Ewka tutaj wyczaiła w Biedronce promocję, dość fajną. Donia wstała.
Bo ja oczywiście miałam szybkowar z firmy na T.
Tak. Mieliśmy szybkowar, ale się dość, że był drogi, to jeszcze się szybko tak w miarę zepsuł, nie? Tak, znaczy on jeszcze używamy go, ale słaby jest. Słaby jest po prostu. Czekaj, zapalę tutaj światło.
Jest słaby. Może tu, co? Będzie bardziej widoczne.
No. O, taki szybkowarek.
Znasz? Znasz takie zapięcie? Ja znam.
<laughs> Tak?
Firma Cepter ma takie zapięcie, tylko że u nich pokrywka kosztuje 700.
No ma. No właśnie.
To jest Ambition i cyk. Jest superancki.
Miejmy nadzieję, że się nie zepsuje tak szybko jak tamten.
Rączki ma składane do przechowywania. Mi się bardzo podoba.
Mhm.
Tutaj ma elektroniczny odmierzacz czasu. Widzisz?
No.
Minuty ustawiasz, zapinasz i tak, jest też bezpieczeństwa tutaj ten wydmusznik.
I gitara. No.
I widzisz, jak fajnie się składają?
Widzę jak fajnie, tylko czemu mamy dwa, powiedz?
No mamy dwa, bo jest taka sprawa, że moja mama jeszcze chciała.
Bo
No i pomyślałam o mamie, bo to na drugi było minus 100%, nie?
no, taka właśnie promocja była, że w Biedronce, nie?
Więc
Że na drugi produkt za darmo.
tak,
Oczywiście paragon do 150 zł, ale
do 150. Ale idę sobie, a tam jakaś pani mówi, co dotyczy tej promocji minus 100%, więc moje ucho urosło jakiej promocji?
<laughs> no.
<laughs> 100%?
Czy jak słyszy promocja, to już od razu dostaje tego.
<laughs> A ja po prostu ten mam szybkowar i on ma tutaj taką gumę, jak to szybkowary.
No.
I on po prostu nie załapuje. Nie wiem, czy ta guma jest do wymiany. W każdym razie nie gotuję w szybkowarze, bo się go boję, że mi wysadzi.
Mm.
A ten sobie elegancko ten
No i słuchajcie, i normalnie kosztował ile? 200 zł.
199 zł normalnie.
No, 200 zł kosztował normalnie, to wzięliśmy dwa. To powinniśmy zapłacić 400.
400, a zapłaciliśmy 250.
250, no.
Bo to maksymalna obniżka 150 zł.
Tak.
No.
150 zł.
I tym trafem Ewcia ma nowy szybkowar.
Oczywiście. I gitara, i...
A wiecie, że jest po Ewy, po Wigilii, nie? Więc
Tak, kupiła sobie na imieniny.
kupiłam sobie na imienie, bo dostałam od wszystkich kasiorę, więc...
<laughs>
A kasiorę to każdy zna, prawda?
Jo.
To szybkowar sobie kupiłam.
Kasiorę każdy zna, oczywiście. Dobrze, fajnie. Szkoda tylko jeszcze, że nie było na wódkę promocji. Na te, no.
No ja mówię, bo sobie jak mówi, ty, jakby było na wódkę promocja, ja mówię, to oni by te półki pourywali tutaj.
<laughs> No, no. No dobrze, to teraz, aha, jedno kupiła Ewa mamie i, bo też chciała, czekała, no.
Chciała, czekaliśmy do Lidla, bo siostra ma z Lidla, one są fajne, też takie zakręcane. 264 zł kosztuje tam, bo ten nasz kosztował ponad 300 i nie jest wart nic.
No nie wiem, coś ponad 200, no. No właśnie, otóż to.
I ja mówię, też sobie kupię ten z Lidla za 200 z groszem. A tu proszę bardzo, taka mega promocja, fajniejszy jak z Lidla.
Mhm. <laughs> No.
<laughs>
Już czerwonego. To jest Ewa półwytrawne, czy jakie to jest? Półwytrawne chyba, z Czech ono jest. Alkohol 10%, to mocne. 5 litrów taki baniaczur. I są jeszcze też białe, nie? Ale ja wolę czerwone, bo czerwone tam można do jakiegoś mięsa dodać czy coś, albo po prostu sobie wypić. Już to jest już drugie, które mi kupił, bo kiedyś już jedno żeśmy opróżnili, a teraz jest drugie. Drugie 5 litrów na nas czeka. Słuchajcie, tutaj Ewa sobie kupiła zabaweczkę, bo ja wcześniej mówiłem, ale nie włączyłem nagrywania.
No jakiś się zbawi.
<laughs> To przeważnie tak jest.
Mistrz świata.
I jeszcze mówiłem, że Igorek zebrał trochę kasy na święta i od Mikołaja i kurczę, zamiast zainwestować te pieniądze w jakieś akcje, obligacje, kryptowaluty, bitcoina i takie inne rzeczy, to on wydał kasę na jakąś pierdołkę.
Ojojoj. Fajnie.
Papier.
Mama pochwala to, nie Igorku? Dzieci muszą się bawić.
Mamo, patrz, co ja zrobiłem, patrz, mamo.
Poczekaj, mamo, bo ja tu mam są.
No mamo, patrz.
Ale patrz, co on robi, zobacz.
Wjeżdża, wjeżdża, wjeżdża.
I buch. I tam powinno być jeszcze wiadro z wodą, żeby do wody, jak wiadro z wodą jako jezioro będzie.
Bo on tu... No, no.
No fajnie, no
No to będzie
No.
dzięki.
gitara wtedy. A, bo ja już chyba wiem, do czego to jest, ale nie.
No to mów do czego szybko.
<laughs> Zaraz się przekonam. Cicho, spokojnie, długie ruchy.
Drań.
Zabaweczka fajna, sam bym się pobawił,
No właśnie.
No to baw się.
ale nie mam czasu na zabawy.
Nie masz czasu?
Ja mam.
Kup sobie wózek zawczasu. Nie, Igor?
Igorek ma czas, oczywiście.
To jest chyba tutaj.
Ewka też ma czas na zabawę, to tylko ja nie mam.
Tak.
Donia też ma czas tutaj, żeby leżeć i marnować czas w laptopie.
Ej, wiem, tam wjechałem. Ale fajna zabaweczka, normalnie masakra.
Nie wiem, jeszcze to ustalę. Normalnie masakra.
Normalnie massacration to jest.
Dobrze myślałam, ale on tutaj jest pokazane coś.
Wstań, mamo, na chwilę.
Nie, ani mi się śni.
<laughs>
No.
Tak jest super, nie? Fajnie, fajnie.
Resoraki.
Patrz, to się bawię tu.
Ziu, ziu, ziu.
Widzicie? Ewa sobie kupiła zabawkę.
Widzisz, Igorku, ale superzaste.
Ale ja, no
<laughs> Cicho, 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 cicho.
Cicho. Doni nie pokazujcie, bo Donia jakby zobaczy, to zaraz będzie się chciała bawić.
Mamo, czekaj no.
<laughs>
Ej, mamo.
O, Finka jeszcze tam.
Robimy korek.
Jeszcze tam Finka będzie się chciała bawić.
No i ten będzie zjeżdżał na dół.
Kurczę, mamo, no ja chcę coś fajnego.
Kurczę, mamo.
Muszę.
Kurczę, mamo. No, poczaskajcie mi szybę, poczaskajcie.
Pociaska.
Co, Finka, na dwór chcesz?
Tato
No
Zaraz
szumiał i
patrz, no co ty robisz, no?
cię wypuszczę na dwór, jeszcze tylko pokażę wam tutaj, co Ewa kupiła. Takie dwa koce kupiła jeszcze.
O, dobra, zajmuj ją.
Tak.
Najdłużej się da.
Cichutko bądźcie. Takie dwa koce kupiła, bo jak już wcześniej mówiliśmy, jest wszystko 100% taniej za drugi produkt, więc sobie pomyślała, że wzięła dwa koce i...
Ja tu się bawię, nie?
Jakie rozmiary tych kocy? 120...
180 na 2.
180 na 2, no. I piesek oczywiście, zobaczcie, już wyczaił, tak, już sobie kopie.
Ja ją zaraz wyczaję.
Już sobie kopię miejsce.
Ja ją wyczaję.
Dobra, już idę na dwór z nią, już idę. Muszę to uwiecznić, bo normalnie nie wierzę własnym oczom, co się dzieje. Tak napadało, że aż chyba milimetr jest śniegu. Spóźnił się śnieg o cały dzień. Wczoraj się święta skończyły. Dzisiaj wieczorem zaczął padać. No ale zobaczymy, może chociaż w Sylwestra będzie. Może będzie fajnie. Uff, nie jest za zimno, taki śnieg jest. Mokry jest, mokry, ale jeszcze z samochodem można by poszaleć <laughs> na tym śniegu. Vlog, kiedy vlog?
Kiedy następny vlog? Ja się pytam, kiedy vlog, kiedy vlog i kiedy vlog. Wszyscy pytają, kiedy vlog.
A ja wykończyłem się tymi vlogami przedświątecznymi tak strasznie, że trzeba było trochę odsapnąć. Ewa też zresztą, nie?
Troszkę.
Troszkę, właśnie, to były godzinne, potężne produkcje, także to nie jest tak. Patrz, a on wziął cichaczem, zszedł na dół z góry, porwał Delicję i na górę z powrotem.
Delicję?
I co? I teraz idę po makaron do sklepu, ale Ewa nie chce iść ze mną.
Nie, ja nie idę. Ale możemy wejść w spółkę. Moja mama robi dziś makaron, bo ma czerninę.
Jo? I po karmę dla psa trzeba jeszcze też iść.
Mhm. Ja wolę mamy makaron, bo jest taki fajniejszy, grubszy.
No mamy może być mi tam wszystko jedno, no ale po karmę też trzeba iść. I co teraz?
Oj, ten pies nie musi mieć karmy. Wezmę od mamy te trochę albo od Kiki.
Od mamy lepiej.
<laughs>
<laughs> Pamiętajcie, jak coś bierzecie od kogokolwiek, to lepiej od mamy, bo mamom nie trzeba oddawać. A jak kogoś weźmiecie od kogoś innego, to później trzeba oddać, bo ktoś będzie krzywo patrzył, pamiętał, a wziąłem ci, wtedy dałam ci dwa jajka, a ty mi oddałaś jedno i to tak jest.
Pamiętasz?
A mamie powiesz, że chcesz dwa, to da ci pięć i jeszcze nie musisz oddawać.
Dobry układ z mamą jest.
No tak, właśnie, tak to jest. A tutaj Ewunia już gotuje rosołek w tym nowym, tylko tu jest taka dziura, a tam jest taki sprzęt właśnie i...
Mogę to w tą dziurę zapchać.
O, i tutaj się coś tam, czas, ale to do rosołu chyba może nie trzeba i dlatego, co?
<laughs> Czas nastawia. Ja to w ogóle nie potrzebuję, bo ja tak mniej więcej czuję bluesa.
No właśnie. I tam jest trochę wołowiny, dlatego w tym Thermomixie, żeby to doszło, znaczy Thermomixie mówię, w tym szybkowarze, żeby to doszło.
Szybko ważę.
No a ten kurczak trzeba by było już wyjąć, no bo by się rozpadł oczywiście.
Bo by się rozpadł na pewno.
Tylko co tu gotować w tym szybkowarze na tym liczniku na przykład?
Znaczy tutaj możesz sobie ustawić, nie?
Golonkę można.
Na przykład golonkę 20 minut i sobie pykniesz i to ci się, wiesz, przypomni, nie?
Właśnie.
Będzie taki sygnał. Na zasadzie budzika, to można wyciągnąć.
No, to na Sylwestra może zrobimy goloneczkę i tyle. Co, chłopaczku? Co tam?
Jak ktoś lubi grę Fortnite, niech zostawi łapkę w górę.
Tak, jak ktoś lubi grę Fortnite, niech zostawi łapkę w górę dla Igorka.
Tak. Ja myślę, że subskrybenci nasi to tak średnio z Fortnite'em.
Tak,
To nie ten przeddział wiekowy.
<laughs> wolą Minecrafta chyba mi się wydaje.
Głupie to jest.
<laughs> Głupi Minecraft jest? Chłopaczku, co ty mówisz?
Ktoś tam mnie pytał o pojemniki próżniowe. Ja odpisałam, może nie wszyscy wiedzą. Ja nie jestem zwolennikiem pojemników próżniowych. Nie dlatego, że się tam coś nie ten. Po prostu jedzenie dłużej nie przetrzyma i tak, i tak, więc takie tam świąteczne dewolaje czy krokiety to i tak długo nie posiedzą, bo one 3 dni i ich nie ma.
Właśnie.
Także na tym nie sprawdzimy, ale ja używałam i chciałam udowodnić sobie, że to jest sens.
No.
Nie ma.
Nie ma sensu, no. Nie ma.
Nie ma. Drugi raz bym nie kupiła.
Tak, a kosztowały sporo, ale myśleliśmy, że to jak wyciągnie to powietrze, to jednak będzie dłużej, ale to wcale nie jest dłużej świeże.
Nie ma znaczenia za ile. Będzie dłużej świeże. Nie, to w ogóle nie jest dłużej świeże.
No.
No chyba na talerzyku tak jakby sobie leżało, by było dłużej świeże.
No dobrze. Proszę Państwa, dzisiejszy model rodziny, ale ja zaraz rozgonię to towarzystwo i się skończy, te telefony się skończą. No, wyłaź spod tego koca. Telefony będziemy zapinać do tego. Zrobię taką specjalną szkatułkę, Ewa. Zrobię specjalną szkatułkę i będziemy zapinać telefony na kłódkę. Bo siedzą w telefonach non stop.
Tak.
No, tutaj się coś zrobiło, wyłączyło. Co, makaron?
No.
No i co tam z tym szybkowarem? Gitara?
Nie odkręcić.
O, gitara. A co ty tutaj robisz, brojusku mały? Choinka zaświecona? Zaświecona, fajnie. Co robisz? Co oglądasz?
Co to ma być? Szukasz jakichś filmów nie dla ciebie?
Nie ma tu filmów.
Donia jak zwykle łóżko niepościelone. O, co ona tu robi? Proszę państwa. Jak ona porządkuje. Sylwester za 2 dni, słuchajcie. Więc co tam masz? Nefiear tam jest, tak. A tu co oglądasz w laptusie?
Serial.
Serial. A tutaj co porządkujesz sobie?
Szkoły.
Przygotowujesz się do szkoły?
No.
Słuchajcie, bo Donia tutaj będzie miała imprezę. Tylko nie wiem gdzie.
Nie mów.
Przy tym, jak to nie mów? Muszę powiedzieć wszystkim.
Nie wolno.
Tutaj, przy tym małym stoliku? Nie, tutaj nie. Tutaj, słuchajcie, ta ława jest.
Od 3 lat.
Od 3 lat? Nie, to, no tak, ale to jest jakaś... To jest jakiś ten, Igorku. To jest jakiś... To nie jest gra, to jest coś innego chyba. Nie wiem, co to jest. Dobra, nie ten. O, i Donia jeszcze wzięła te dwa pajace tutaj, co Ewa zrobiła, to sobie tutaj posadziła i one sobie patrzą na ulicę, nie? A tutaj będzie miała tą wielką bibę. Donia, a balony też tutaj będą fruwać do sufitu, czy nie? Będą fruwać? No widzisz, to fajnie będziecie mieć, nie? Co wy będziecie robić tutaj w Sylwestra, powiedz? Wszystko? Filmy, straszne filmy oglądać będziecie?
Butelka planszówki.
Butelka? Jaka butelka? Butelka to nie dla dzieci jest.
Taka gra.
Butelka to jest dla dorosłych bardziej, takich większych dzieci. A
To jest chyba o wyzwaniach, nie?
o wyzwaniach właśnie. A ty grałeś w butelkę tutaj z nimi kiedyś?
Nie no, ja jakby wyszło na Donie, to bym powiedział złap Julkę i ją i się bij.
A i się bij, jakby wyszło na Donie. No widzisz, Donia, słyszałaś? Także lepiej, żeby na ciebie nie wyszło.
Mogę z wami grać w butelkę?
No, składają się po jakieś tam groszowe sprawy, kupią sobie chipsów, Coca-Coli, nie?
Gdzie jest fajna gra? Nie no, no proszę, chcę z wami być.
Tak.
To się składasz za dychę.
Mama mówi, to się musisz składać z nimi. <laughs> Już idziesz? Musisz ten. On już poszedł po swoją kasę i musi się składać. Dobrze, jak będziesz grzeczny tylko, bo jak będziesz niegrzeczny, to oni cię wywalą stąd.
A jak będę grzeczny, to mnie puścicie?
Mama.
Mhm.
<laughs> Dzięki. Fajnie. Chłopaczek już sobie załatwił tutaj wejściówkę, dychę przyniósł, proszę bardzo, dycha jest, <laughs> gitara. No jak, a co wam więcej trzeba? Nie?
No bo ja, jak nas jest 6,
Mam takie fajne gry tu.
No.
to każdy po dychę to 60 zł.
Patrzcie, mam inne gry teraz.
No, ale jakby tak każdy po 15.
To jeszcze Ta była za darmo.
No właśnie. Bo za 60 to co? No trochę kupi tam trochę tych waszych specyfików.
Była za darmo.
Jesteś w stanie, w którym było przed chwilą.
Właśnie. Jedziemy troszkę zakupów porobić, bo Sylwester się zbliża, za 2 dni jest, a w tym roku postanowiliśmy nie iść na żadną balangę, tylko po prostu sobie zrobić w domku, nie? Jak to się mówi?
W domu.
Domówkę, o, domówkę. Donia tu świruje pawiana z tyłu, tak, jest. Donia może też sobie coś kupi, bo oni, jak już wcześniej wspomniałem, też sobie tam się składają, no to coś tam sobie zorganizują. No i to tyle będzie z tego dnia, a ze Sylwestra, no to nie wiem, czy tam będziemy coś nagrywać, Ewka. Będziemy? Jakieś potrawy, co robimy? Tam za dużo też nie będziemy robić żadnych potraw, ze względu na to, że na święta narobiliśmy tyle.
A no to możemy nagrać.
Oczywiście już prawie nic nie ma, nie? Bo to flaki, bigos został, tak.
Flaki i bigos został.
Tam się zrobi, tylko tam dużo nas nie będzie. Planujemy tam 4 osoby, ale tam nie wiadomo, czy może dojdzie jeszcze ktoś, no a jak nie, no to nie.
Na pewno muszę zrobić krokiety, bo się rozeszły.
No właśnie.
Zrobimy taką galaretę z szynką i z jajkiem, z chrzanem, taką fajną, trochę inną, do krojenia. No i tyle, bo tam mam jeszcze flaki, bigos, nie? Te roladki zrobimy, czy zrazy?
No,
Nie wiem, coś zrobimy.
także nie można za dużo też, bo później się człowiek ruszać nie może, jak za dużo poje, nie? No. Dobrze, to by było wszystko dzisiaj, bo już jest dość sporawy ten materiał i resztę będzie dopiero ze Sylwestra. Ze Sylwestra czy z Sylwestra?
Z Sylwestra.
No dobrze, to na razie i cześć.
A Sylwester jest w poniedziałek czy we wtorek?
Nie no, Sylwester jest za 2 dni, pamiętajcie. Ten film będzie... Pewnie mi się go uda dzisiaj wieczorem wrzucić. A Sylwester, no to jest, dzisiaj jest niedziela, no handlowa ostatnia w tym roku. W przyszłym roku jest tylko 7 niedziel handlowych.
Ty, ale jak mało, to są za żarty jakieś.
No bo <laughs> będziemy robić zakupy, wiesz, w sobotę.
W tym podejrzewam ze 3 to w samym grudniu.
No w tym roku tak, a w przyszłym to nie wiem.
Nie, w przyszłym. No niby 7, no to ze 3 to na grudzień trzeba zostawić, bo
Pierwszy to chyba jest w kwietniu, pierwsza niedziela. No ale dobra, przynajmniej sobie zarobią ci drobni ciułacze, co mogą sobie tam otworzyć taki sklepik, nie?
<laughs> No.
Te wszystkie sieci pozamykane będą. Dobra, wszystko, dziękuję i do zobaczenia. Czekaj, która jest? Jest teraz godzina za 23, no to myślę, że wieczorem uda mi się wrzucić ten film, bo już nie było chyba ze 3 dni. To może długa, <laughs> długa przerwa jest. A następny, no to pewnie w Sylwestra albo po Sylwestrze, może pierwszy rok, 1 stycznia albo może drugi, zobaczymy.